Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao i dzisiaj poruszymy sobie temat nowych pojazdów, jakie miały pojawić się w grze, a nadal do niej nie trafiły. A wy jeszcze przed startem tego filmu pamiętajcie o wpisaniu kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki tutaj, pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych filmów i o zostawieniu łapeczki do góry, tak żeby film trafił do większego grona odbiorców, a my przejdźmy już do nowego filmu na tym kanale. A i jak coś, to tak samo jak ostatnio jedna osoba z komentarzy pod tym filmem wygra ode mnie prezent w Fortnite za trzysta fałdolców, także napisz komentarz z nickiem, a ja na dniach odpowiem na jeden z komentarzy, który wygra tą nagrodę. No a więc tak, od dłuższego czasu słyszy się, że do gry Fortnite miały zostać wprowadzone nowe środki transportu i głównie mowa tutaj o motorach, o których słyszymy od startu tego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim, jak i o wrotkach i oczywiście deskach surfingowych, których nadal nie ma w grze. To właśnie te trzy środki transportu miały pojawić się w grze już dobre kilka tygodni temu, a nadal nie zostały do niej wprowadzone, a dzisiaj powiem wam, kiedy trafią one do gry oraz mam dla was kilka ciekawostek powiązanych z motorami. Na samym początku pod lupę zabierzemy sobie motory, ponieważ to o nich jest najgłośniej w ostatnim czasie, a informacje o nich pojawiły się w pierwszej kolejności w internecie, no i może troszeczkę was zaskoczę, ale jeden z motorów jest już dostępny na tej obecnej wyspie. Pewien youtuber o niku Top pięć Gaming na swoim kanale na YouTube przedstawił nam film na temat nowego sezonu czwartego w tym rozdziale, w którym przedstawił, że na zwiastunie obecnego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim w tle mogliśmy zobaczyć motor, który niebawem trafi do gry. A dokładniej jest to ten moment, który możecie zobaczyć w tle i jeżeli filmik, który wam przedstawiam, jest u was w słabej jakości, to wstawię wam link do oficjalnego zwiastunu od twórców gry w opisie tego filmu, gdzie już na pewno zobaczycie tam taki jakby skuter. Tutaj chciałbym jeszcze szybko wytłumaczyć, że sam skuter znalazł się pod wodą albo za pomocą punktu zerowego, który jest w tamtej okolicy, albo po prostu pojawił się tam zaraz po wybuchu podczas wydarzenia w sezonie drugim tego rozdziału trzeciego. Oczywiście w zwykłej rozgrywce, gdy spróbujemy sprawdzić, czy skuter znajduje się pod wodą, to niestety, ale tam go nie znajdziecie i wydaje mi się, że celowo twórcy gry umieścili skuter na zwiastunie, a tylko dlatego, że niebawem trafi on na mapę. Tak czy inaczej był i jest to pierwszy wgląd na wygląd motorów czy tamtych skuterów, które mają pojawić się w grze Fortnite, no a co ciekawe, same skutery, o których jest tutaj mowa, już prawdopodobnie w kolejny wtorek zostaną dodane do gry. Ponieważ to właśnie we wtorek szesnastego sierpnia do gry Fortnite zostanie wprowadzona, można by powiedzieć, że ogromna aktualizacja, ponieważ od ostatnich czterech tygodni nie było żadnej aktualizacji i to właśnie w niej powinny znaleźć się wszystkie te pozostałe rzeczy, które poznaliśmy w ostatnim czasie. Same motory będą działały dokładnie tak samo jak samochody, czyli będzie można znaleźć je na wyspie, trzeba będzie je tankować paliwem, zostaną w grze prawdopodobnie na zawsze, będą miały funkcję przyspieszania jak wózki golfowe, no i to w sumie wszystko. Na pewno jednak nie spodziewałbym się, że będzie to wyglądało mniej więcej w taki sposób, jak możecie zobaczyć w tle. Jest to tylko przykładowa grafika przedstawiająca motor w Fortnite, ale jest on całkowicie inny niż ten na zwiastunie. My chcąc nie chcąc musimy sugerować się bardziej zwiastunem, ponieważ został stworzony przez twórców gry i na pewno jest on bardziej prawidłowy, a dodatkowo, tak jak mówiłem niedawno na shortcie, twórcy lubią zapowiadać w taki sposób różne nowości, jakie mają zawitać do gry i właśnie w taki sposób to prawdopodobnie oni przedstawili. A i oczywiście dodam tutaj, że same motory niekoniecznie mogą pojawić się w grze po tej nowej aktualizacji dwadzieścia jeden kropka czterdzieści, bo twórcy gry bardzo mocno przesuwają ich wprowadzenie do gry i jeżeli nie trafią one na wyspę po tej aktualizacji, to trafią do gry dopiero w nowym sezonie czwartym tego rozdziału, ponieważ po aktualizacji dwadzieścia jeden kropka czterdzieści będzie jeszcze jedna aktualizacja z końcówką pięćdziesiąt, która będzie aktualizacją wprowadzającą całe wydarzenie na koniec obecnego sezonu trzeciego i twórcy na pewno wtedy nie wprowadzą do gry takiego środka transportu.
Jednakże to nie koniec nowych pojazdów, jakie ogólnie mają pojawić się na wyspie w najbliższym czasie, ponieważ poza motorami w plikach gry są jeszcze deski surfingowe oraz wrotki, o których było tak samo głośno jak o motorach na samym początku. Tutaj jednak pojawia się niemały problem, ponieważ deski surfingowe miały pojawić się w grze z okazji wydarzenia lata w tym roku, które no niestety, ale dwa dni temu dobiegło do końca i raczej nie zostaną one dodane do gry w tym sezonie trzecim obecnego nam rozdziału. Tak więc mi osobiście wydaje się, że zmiana, jaka została wtedy wprowadzona do gry i dotyczyła desek surfingowych, nie tyczyła trybu Battle Royale, tylko bardziej ratowania świata, ale że nie gram w ten tryb i nie sprawdzam tam zmian, to nie wiem, czy coś zaszło tam w tym temacie i niestety, ale nie powiem wam tego w tym filmie. W tym wypadku jednak musimy skreślić je całkowicie z listy nowych pojazdów, jakie mają pojawić się w tym sezonie trzecim, ponieważ nie wydaje mi się, że po wydarzeniu lata nagle pojawią się na wyspie, ale szczerze nadal z chęcią bym je tam zobaczył. Deski surfingowe w porównaniu do pozostałych pojazdów są o wiele bardziej przyjemne i lepiej mi się nimi przemieszczało po wyspie, przynajmniej według mnie, i naprawdę szkoda, że twórcy gry nie dodali ich na wyspę z okazji wydarzenia lata w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No ale wiem na pewno tyle, że poza motorami i deskami surfingowymi w grze pojawią się jeszcze wrotki i z nimi nie jest już tak kolorowo jak z motorami, ponieważ one nie pojawiły się w żadnym miejscu na zwiastunie, tak jak te skutery czy tamte motory, i znamy tylko i wyłącznie ich funkcje w grze. Nie zmienia to jednak faktu, że same wrotki mogą pojawić się w grze Fortnite nawet wcześniej niż motory lub nawet w tym samym czasie, a tylko dlatego, że Fortnite specjalnie stworzył wodny skatepark, na którym można byłoby na nich jeździć i na pewno byłoby to bardzo przyjemne. Sam wodny skatepark został dodany na wyspę tylko i wyłącznie ze względu na wydarzenie lata, które już zostało zakończone i tak naprawdę nikt nie wie, po co twórcy postawili na wyspie wodny skatepark, z którego nikt nawet nie skorzystał na evencie lata w tym roku. Wydaje mi się, ale tutaj mówię tylko, że wydaje mi się, że sam wodny skatepark zostanie na wyspie nawet po zakończeniu wydarzenia lata w tym roku, ponieważ będzie on tam pasował, a dodatkowo jak trafią wrotki, będzie można na nich dobrze się bawić w tamtym miejscu. Co do samych wrotek, to wydaje mi się, że one również będą totalnie odjechane, ponieważ nigdy nie było czegoś takiego w grze i na pewno wprowadzi to początkowo lekkie zamieszanie do gry, ale to już zawsze jest tak przy wszystkich większych nowościach, które nigdy wcześniej nie pojawiały się w grze i są tak jakby całkowicie nowe. No i pozostał nam jeszcze jeden pojazd, o którym w ostatnim czasie nikt praktycznie nie rozmawiał, a pojawił się on w plikach gry wraz z wydarzeniem lata i mowa tutaj o niczym innym jak o U F O, czyli o pojeździe, który był już kiedyś w grze i był on naprawdę mega fajny. W ich temacie chyba nie muszę mówić jakoś dużo, ponieważ większość osób zna je bardzo dobrze, ale jak ktoś jeszcze nie wie, to mają one możliwość latania, strzelania ze specjalnych działek oraz podnoszenia graczy i struktur za pomocą specjalnego laseru, którego można z niego wystrzelić. Ostatni raz w grze były dostępne z tego co mi się wydaje w sezonie ósmym rozdziału drugiego, czyli w ostatnim sezonie poprzedniego rozdziału i po tych kilkunastu sezonach twórcy gry postanowili, że ponownie dodadzą je do gry na tą obecną wyspę w tym rozdziale trzecim. Oczywiście na obecną chwilę nie są one jeszcze dostępne w grze, ale tak samo jak w przypadku informacji o motorach, wrotkach i deskach surfingowych, zostały one podane przez praktycznie większość leakerów i wiemy, że na pewno trafią one do gry i jest to po prostu kwestia czasu.
Tak więc, tak jak już powiedziałem, obecnie jest to po prostu kwestia czasu, aż Fortnite postanowi wpuścić kolejną aktualizację, ale nie spodziewałbym się, że wszystkie te środki transportu wymienione w tym filmie trafią do gry po nadchodzącej jednej aktualizacji we wtorek, czyli aktualizacji dwadzieścia jeden kropka czterdzieści. Ponieważ po pierwsze wywołałoby to ogromny chaos w rozgrywce i gracze nie wiedzieliby momentalnie, czego chcą używać, a druga rzecz to Fortnite nigdy nie wprowadza aż tyle zmian dotyczących jednej rzeczy i w tym przypadku pojazdów na tej obecnej wyspie. Według mnie w pierwszej kolejności do gry powinny zostać wprowadzone albo wrotki, albo motory, ponieważ o nich słyszymy już od dłuższego czasu, ale znając myślenie twórców gry wprowadzą oni w pierwszej kolejności statki kosmiczne z sezonu ósmego w tamtym rozdziale drugim. Na pewno jednak jeden z tych wszystkich pojazdów trafi do gry po nowej aktualizacji dwadzieścia jeden kropka czterdzieści i nie chcę wam tutaj mówić, że na pewno trafią motory, czy na pewno trafią statki kosmiczne, ale tak jak mówiłem, według mnie najlepsze będą skutery, no i oczywiście wrotki. Co do samej aktualizacji dwadzieścia jeden kropka czterdzieści, to trafi ona do gry we wtorek szesnastego sierpnia o godzinie dziesiątej rano, a wraz z nią w grze pojawi się jeszcze mnóstwo innych nowości oraz zmian, których nie przedstawiłem wam w tym filmie na kanale, a są również mega ciekawe i na pewno zaskoczą niejednego z was. Dodatkowo na tym kanale pojawi się specjalny livestream, na którym będę wam przedstawiał na żywo wszystkie zmiany, jakie postanowili wprowadzić twórcy gry zaraz po tej aktualizacji, tak więc obserwujcie na bieżąco kanał, a na pewno nie przegapicie tego live'a z nowej aktualizacji dwadzieścia jeden kropka czterdzieści. No i dla tych wytrwałych szybka informacja na sam koniec, na moim serwerze Discord, do którego link znajdziecie w opisie, wystartował taki, można by powiedzieć, mini konkurs na klawiaturę, w którym trzeba być po prostu aktywnym na serwerze, tak więc wpadajcie w link w opisie, zaakceptujcie regulamin na kanale z regulaminem i aktywnie czatujcie z pozostałymi osobami na serwerze. No i przy okazji, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, pamiętajcie też o subiku z dzwonkiem, żeby nie przegapić kolejnych takich filmów na kanale, no i pamiętajcie o kodziku Migao dwa, tak jak te kozaki, które przedstawiłem na samym początku tego filmu, no a my przejdźmy już do zakończenia. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych nowych pojazdach, które pojawiły się w plikach gry i który z nich według was jest najlepszy, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dwudziestej drugiej. Yo!